Jeszcze 20 lat temu Polska była synonimem taniej siły roboczej i gospodarki na dorobku, a dziś niektóre regiony naszego kraju są bogatsze niż średnia Wielka Brytania. W ciągu jednego pokolenia przeskoczyliśmy Portugalię, Grecję, zbliżyliśmy się do Włoch i mamy szansę zrównać się z Francją. PKB per capita, siła nabywcza, eksport, wszystko rośnie szybciej niż w większości krajów Unii Europejskiej. A Polska, której przez dekady jednak w Europie nikt nie traktował zbyt poważnie gospodarczo, dziś stała się jednym z filarów gospodarczych całej Europy i fundamentem gospodarki Europy Środkowej. W tym materiale chcę Wam trochę opowiedzieć, jak doszło do tej transformacji, co nas dziś wyróżnia i co będzie dalej, bo tania praca już się kończy. Teraz liczą się innowacje, kapitał i kompetencje. I właśnie w to musi wejść Polska, jeśli dalej chce grać w gospodarczej ekstraklasie. Zapraszam. I każdy, nawet najmniejszy biznes tworzy tą gospodarkę i każdy taki biznes powinien walczyć o to, żeby osiągać jak najlepsze wyniki. A do tego potrzeba przede wszystkim dobrych narzędzi. Revolut Business daje Wam konto firmowe, dzięki któremu możecie w spokoju skalować swoją firmę. Ponad 30 walut do wymiany po korzystnych kursach, do tego karty dla pracowników, automatyczne faktury na jeden klik w aplikacji i do tego 500 zł na start. Za samo założenie konta. Tylko warto się pospieszyć, bo ta promocja jest bardzo ograniczona w czasie i trwa tylko do końca października. Link do pobrania całej aplikacji znajdziecie w opisie tego materiału i w przypiętym komentarzu. A jak już będziecie mieli konto firmowe, to potrzebna będzie Wam też drukarka firmowa. Partnerem technologicznym tego kanału jest HP, producent takich oto drukarek SmartTank 750, które naprawdę dobrze sprawdzają się do zadań biurowych, bo drukują sobie szybko, drukują sobie dwustronnie, mają zapas tuszu na naprawdę masę miesięcy. To już drukuję chyba ze 3 i nawet nic nie ubyło. Więc dzięki temu możecie sobie lepiej i sprawniej prowadzić te wasze biznesy. A jak już zarobicie na tych biznesach, mając i konto w Revolucie, i drukarki, to dobrze będzie te zarobione pieniądze zainwestować. Inwestujcie więc lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Wystarczy dołączyć do strefy premium DNA, podobnie jak już prawie 3400 innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Dzięki za już ponad 87 tysięcy waszych subskrypcji dla tego kanału. To dla nas wszystkich wiele znaczy, napędza do działania. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami, to kliknijcie suba teraz i pomóżcie temu kanałowi dalej rosnąć. Jeszcze 20 lat temu, moi drodzy, Polska była symbolem gospodarki na dorobku. Taniej siły roboczej, niskich płac i trochę takiej montowni dla Zachodu. A dziś dane pokazują, że ten etap dobiega końca. Według parytetu siły nabywczej PKB na mieszkańca w Polsce przekroczył on 45 tysięcy dolarów. Wielka Brytania ma nieco ponad 52 tysiące dolarów. Przeciętny Polak jest dziś jedynie troszkę biedniejszy od przeciętnego Brytyjczyka. Jeśli podzielimy sobie w ogóle oba te kraje na poszczególne regiony, to w niektórych regionach Polski ludzie już dziś są bogatsi od Brytyjczyków. No 20 lat temu to było jednak nie do pomyślenia. Na tym wykresie, który macie przed sobą, każda czerwona kropka to jest konkretny region Polski. Niebieskie kropki to z kolei regiony Wielkiej Brytanii. Po lewej 2005 rok, po prawej 2025 rok. No doskonale widać tu, jak nasz kraj dogania nawet Brytyjczyków. Na przestrzeni jednego pokolenia dogoniliśmy kraje, które przez dekady były kompletnie poza naszym zasięgiem. Przeskoczyliśmy Portugalię, przeskoczyliśmy Grecję, zbliżaliśmy się do Włoch, a jeśli utrzymamy obecne tempo wzrostu, to niedługo możemy się nawet zrównać z Francją. I to nie jest pojedynczy przypadek dobrej koniunktury. To nie jest zasługa jednego rządu. To długotrwały efekt transformacji, integracji z Unią Europejską, rozwoju przemysłu, technologii i eksportu. Od 1990 roku PKB per capita wzrósł w Polsce niemal ośmiokrotnie. A nasz kraj był jednym z nielicznych na świecie, które uniknęły recesji nawet w czasie globalnego kryzysu finansowego. Tylko w świadomości wielu osób dalej trochę funkcjonujemy jako kraj taniej pracy i ten materiał ma wam pokazać, dlaczego ta narracja się wyczerpuje. Polska przestaje być doganiającą gospodarką. Powoli zaczynamy być punktem odniesienia dla całej Europy, a już jesteśmy punktem odniesienia dla Europy Środkowej. Nasza gospodarka od 3 dekad rośnie niemal nieprzerwanie. To jest ewenement nie tylko na tle regionu, ale też na tle całego świata. Od 1991 roku nie było żadnego okresu długotrwałej recesji. W tym czasie Polska przeszła drogę od gospodarki postsocjalistycznej do jednej z najbardziej zdywersyfikowanych gospodarek w całej Europie. I kluczowe dla tego sukcesu było połączenie 4 filarów wzrostu. Po pierwsze, integracja z Unią Europejską, otwarcie rynków, napływ kapitału, wszystko to sprawiło, że Polska stała się jednym z głównych beneficjentów jednolitego rynku unijnego. Dzięki inwestycjom zagranicznym powstały setki tysięcy miejsc pracy, kraj został niejako wpięty w europejskie łańcuchy dostaw, co szczególnie istotne było w takich sektorach jak motoryzacja, AGD czy elektronika. Przez 15 lat między rokiem 2008 a 2023 bezpośrednie inwestycje zagraniczne w Polsce rosły o niemal 6% średniorocznie, co oznacza, że w sumie ich wartość od 2008 roku urosła o 124%. Po drugie, stabilność makroekonomiczna. Integracja z Unią, stabilność makroekonomiczna. Po bardzo trudnym okresie transformacji z lat 80. i 90. Polska wyszła niejako oczyszczona. W efekcie utrzymała niskie zadłużenie, zrównoważone finanse publiczne i stosunkowo bezpieczny system bankowy, a to zaowocowało głównie w czasie globalnego kryzysu z 2008 roku. Polska była jedynym krajem Unii Europejskiej, który uniknął wtedy recesji. Nasze banki Po prostu nie miały tylu trupów w szafie, co miały banki zagraniczne. I po trzecie, silny rynek wewnętrzny, rosnące dochody, dynamiczny sektor małych i średnich firm, stabilne zatrudnienie. Wszystko to sprawiło, że konsumpcja krajowa stała się jednym z głównych motorów wzrostu. Polacy w ostatnich dekadach gonili Zachód i stawali się odczuwalnie bogatsi z roku na rok, a w efekcie dużo konsumowali i dużo wydawali. To też napędzało popyt na produkty i usługi, nawet w czasach, kiedy reszta świata walczyła jakoś ze spowolnieniem gospodarczym.
Stachu?
No i dziś około połowa polskiego PKB pochodzi z popytu wewnętrznego, a to też czyni gospodarkę bardzo odporną na różne globalne wstrząsy. Po prostu jesteśmy mniej uzależnieni od zewnętrznego popytu i mniej podatni na ewentualne problemy innych. Pomiędzy 2004 a 2022 rokiem przeciętne wynagrodzenie w Polsce rosło średnio o 5,1% i to już po uwzględnieniu inflacji. No i efekt jest taki, że po niemal dwóch dekadach rozwoju gospodarczego Polacy realnie zarabiają 2,5 raza więcej niż zaledwie 20 lat temu. A i po czwarte, no przecież kapitał ludzki, relatywnie wysoki poziom edukacji, wyspecjalizowana kadra techniczna i wysoka kultura pracy zorientowana głównie na efektywność. Wszystko to przyciągało inwestorów, więc Polska na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat konsekwentnie zwiększała udział usług wiedzochłonnych w PKB i w całym zatrudnieniu. To też było możliwe m.in. dzięki temu, że wydawaliśmy konsekwentnie coraz więcej na badania i rozwój. Jasne, dalej o wiele mniej niż Zachód, dalej za mało, ale jednak konsekwentnie coraz więcej na przestrzeni lat. W 2023 roku Polska wydała na przykład na badania i rozwój 1,6% PKB i to więcej niż średnia państw z Europy Środkowo-Wschodniej, która wynosi 1,3% PKB. Wydajemy na ten segment więcej niż Chorwacja, Węgry, Litwa, Słowenia, Łotwa, Bułgaria czy Rumunia. W naszym regionie jesteśmy pod tym kątem na czwartym miejscu. I tak, powinniśmy wydawać jeszcze więcej, no ale lepszy coś niż nic. Efekty wszystkich tych czynników widać łącznie w danych. W latach 2015-2025 realny PKB Polski wzrósł o 37%, co było najlepszym wynikiem w całej Unii Europejskiej. PKB per capita w parytecie siły nabywczej zwiększył się z 70 do 80% unijnej średniej. Polska w efekcie przeskoczyła i Portugalię, i Grecję i walczy na pograniczu gdzieś tam niedługo Hiszpanii oraz Włoch. Coraz więcej polskich firm działa dziś globalnie, od IT po usługi finansowe i potrzebuje też do tego dobrych narzędzi, które pozwalają działać szybko. I tu wchodzi dla Was Revolut Business, partner tego materiału, który daje 500 zł na start za samo założenie konta, a potem dostęp do właśnie takich narzędzi, które realnie ułatwiają Wam prowadzenie biznesu. Jeden klik i macie wirtualną kartę dla pracownika, inny klik i macie fakturę, trzeci klik wymieniacie sobie waluty. Do tego możecie generować sobie i zarządzać subkontami, prowadząc finanse w 34 walutach, a wszystko w jednej apce. Konto biznesowe w Revolucie realnie rośnie razem z firmą, a przedsiębiorcom pozwala się skupić na tym, co naprawdę w biznesie jest ważne. Na prowadzeniu biznesu. Idealne rozwiązanie dla nowoczesnych firm w nowoczesnej gospodarce. Tym bardziej, że to właśnie na nowoczesność musimy się obecnie zacząć jako Polska przestawiać. Przez lata Polska rosła w dużym stopniu dzięki przewadze kosztowej. Byliśmy krajem tanim, w którym produkcja i usługi mogły być realizowane taniej niż na zachodzie, przy zachowaniu porównywalnej jakości, ale taniej. I ten etap właśnie się kończy. W ostatnich latach tempo wzrostu płac znacznie przewyższało tempo wzrostu produktywności, a inwestorzy, którzy wybierali Polskę wyłącznie albo głównie ze względu na koszty, coraz częściej będą myśleć o przenoszeniu się gdzie indziej. I paradoksalnie to może być dobra wiadomość. Polska przestaje być gospodarką opartą na taniej pracy i coraz bardziej może przypominać rynki rozwinięte, gdzie wartość ma być tworzona nie przez niskie koszty, ale przez technologię i przez specjalizację.
Polska górą!
Struktura polskiej gospodarki w ostatniej dekadzie już radykalnie się zmieniła. Wspominałem Wam, że coraz większy udział w PKB mają usługi wiedzochłonne, informatyka, centra finansowe, inżynieria, doradztwo. Polska stała się jednym z europejskich centrów usług biznesowych. Teraz działa tu ponad 1,8 tysiąca centrów BPO, SSC czy IT, które zatrudniają ponad 450 tysięcy osób. Firmy takie jak Google, Intel, UBS, AstraZeneca, wszyscy oni prowadzą w Polsce jakieś huby technologiczne, finansowe albo analityczne. Ten wykres, który macie przed sobą, pokazuje, jak dynamicznie rozwijały się poszczególne sektory gospodarki w Polsce w latach 2014-2023 na tle krajów Grupy Wyszehradzkiej i całej Unii Europejskiej też. Miernikiem jest tu wzrost wartości dodanej w milionach euro, czyli faktyczny przyrost gospodarczej produkcji netto w poszczególnych branżach. Dla przypomnienia, Grupa Wyszehradzka to Polska, Czechy, Słowacja i Węgry. No i co widać? Widać, że Polska w latach 2014-2023 rozwijała się szybciej niż średnia Unii Europejskiej i co najważniejsze, szybciej niż porównywalna Grupa Wyszehradzka niemal w każdym sektorze, a szczególnie dynamicznie w branżach cyfrowych i finansowych. Wzrost wartości dodanej w sektorze IT to 132% i to naprawdę mocny sygnał, że Polska stała się jednym z liderów całej cyfrowej transformacji w Europie Środkowo-Wschodniej. W efekcie coraz większa część naszego eksportu to usługi wysokiej jakości. Programowanie, projektowanie itd., itd. To jest charakterystyczne dla gospodarek bardziej zaawansowanych, bardziej innowacyjnych, które sprzedają nie tyle produkty fizyczne, co wiedzę i kompetencje. Jeszcze w 2015 roku, zaledwie 10 lat temu, usługi tego typu stanowiły 18% całkowitego eksportu Polski. W 2024 to już ponad 23%.
Polska utrzymuje tu bardzo unikalne połączenie. Dalej relatywnie jeszcze niskich kosztów pracy, nie tak niskich jak dekadę temu i to się będzie zmieniało, ale dalej jeszcze trochę niższych niż inni, z szybko rosnącym zapleczem wiedzy, technologii i know-how. I do tego dochodzi też wysoki poziom znajomości języka. Ta mapa, którą z kolei teraz macie przed sobą, pokazuje, że spośród krajów, które oferowały tanią siłę roboczą w Europie, to właśnie Polska wyróżniała się wysoką znajomością angielskiego.
Piękny, it's beautiful.
Kraj łączył więc kilka bardzo ważnych cech, które pomagały na różnych etapach rozwoju. Koszty, języki, satysfakcjonująca skala i rozmiar gospodarki w porównaniu na przykład z Czechami, Węgrami czy Słowacją oraz relatywnie duże na tle regionu nakłady na badania i rozwój. W Europie to właśnie Polska była jedynym krajem, który łączył te cechy naraz. Czechy czy Słowacja oferowały tanią siłę roboczą, ale były znacznie mniejsze, a znajomość angielskiego ograniczona. Z kolei kraje takie jak Niemcy czy Szwecja od lat przeznaczały kolosalne środki na innowacje, mają świetnie wykształcone społeczeństwa, ale nigdy nie były w stanie konkurować z Polską kosztami pracy. Połączyliśmy najlepsze cechy obu tych światów. I efekty tego wszystkiego są widoczne w skali makro. Polska odpowiada za 5,3% całkowitego eksportu Unii Europejskiej, gdy jeszcze 10 lat temu to było 4%. Zyskujemy udziały w europejskim rynku, konkurując skutecznie z krajami zachodnimi, a rosnący eksport przekłada się na wysokie zatrudnienie i rekordowo niską stopę bezrobocia, no co wzmacnia jednak całą gospodarkę. No tylko że, żeby nie było tak różowo i słodko, jeden z tych czterech czynników się wyczerpuje. Wysokie wynagrodzenie i rosnące koszty pracy wymuszają zmianę kierunku. Polska wchodzi w nową fazę wzrostu, w której głównym motorem przestaje być konsumpcja wewnętrzna, napędzana rosnącymi wynagrodzeniami. Motorem wzrostu muszą stawać się częściowo również innowacje i inwestycje publiczne, prywatne, zagraniczne. To właśnie inwestycji Polska potrzebuje, żeby utrzymać satysfakcjonujące tempo rozwoju w przyszłości. Te inwestycje mogą być napędzane przez różne siły, ale trzy główne od razu rzucają się w oczy. Po pierwsze, transformacja energetyczna, bo Polska przeznacza rekordowe środki na budowę farm fotowoltaicznych, sieci przesyłowych i tak dalej. Według PKO analizy do 2035 roku około 60% energii elektrycznej ma pochodzić ze źródeł zeroemisyjnych, w tym z pierwszych reaktorów jądrowych. To ogromny rynek zamówień publicznych i ogromny rynek inwestycji prywatnych, który tworzy tysiące miejsc pracy w inżynierii, w logistyce, w produkcji. Po drugie, infrastruktura transportowa, program CPK, który powinien być kontynuowany, sieć kolei dużych prędkości, która powinna być kontynuowana. To przedsięwzięcia o wartości ponad 120 miliardów złotych potencjalnie, które potencjalnie zmieniają układ komunikacyjny całego kraju. Do tego dochodzi modernizacja dróg ekspresowych, modernizacja dróg lokalnych, budowa nowych terminali logistycznych i terminali portowych. No i po trzecie, z tych segmentów, które rzucają się w oczy, jeśli chodzi o inwestycje, bezpieczeństwo i zbrojeniówka. Wydatki obronne przekroczą 4% PKB.
Co czyni Polskę liderem NATO pod względem nakładów na obronność. Część z tych budżetów trafia bezpośrednio do krajowych firm. Huty Stalowa Wola, Mesko, WB Electronics, Polska Grupa Zbrojeniowa, co też buduje kompetencje technologiczne i kompetencje przemysłowe. Nie tylko lokalnie, ale też w regionie. Właśnie teraz jesteśmy u progu konieczności takiej transformacji. Zmiany trochę wajchy z gospodarki opartej na konsumpcji i taniej pracy do gospodarki inwestycyjnej i kapitałochłonnej. W długim terminie to właśnie takie inwestycje zadecydują o tym, czy Polska przejdzie z kategorii doganiających do grona pełnoprawnych gospodarek wysoko rozwiniętych. Czy inwestycje będą udane, czy pozwolą osiągnąć przyjęte założenia, czy rozwiną odpowiednie kompetencje i zmodernizują naszą infrastrukturę. Kluczowym czynnikiem, który będzie determinował odpowiedź na to pytanie, ma być udział inwestycji w PKB. On powinien zbliżać się do unijnej średniej na poziomie 26%, co byłoby też najwyższym wynikiem Polski od ponad 20 lat. W całej ubiegłej dekadzie inwestycje odpowiadały jedynie za 15% całego wzrostu PKB. Wzrost nakładów na infrastrukturę, na energetykę, na przemysł, wszystko to pozwoli Polsce nie tylko przyspieszyć wzrost gospodarczy, ale zwiększyć też produktywność całego sektora prywatnego. A to właśnie tego wzrostu produktywności potrzebujemy przy ewentualnych problemach demograficznych. Równolegle oczywiście dalej powinny rosnąć wydatki na badania i rozwój i powinny rosnąć bardzo mocno. To też powinno przybliżyć Polskę do średniej unijnej i stworzyć warunki do dalszego rozwoju krajowych technologii. Musimy nauczyć się eksportować technologie, nie tylko usługi, takie jak dotychczas. Wraz z tym jeszcze bardziej powinna zmienić się struktura całej gospodarki. W 2035 roku dominującą rolę powinny odgrywać branże oparte na wiedzy, a nie przemysł niskomarżowy. Takie zmiany przełożą się na wzrost gospodarczy, przełożą się na wzrost jakości życia, a w perspektywie kolejnych 10 lat to nie tylko scenariusz optymistyczny, tylko faktyczny, realny plan oparty na trendach, które już się rozpoczęły. To jest to, czego dziś potrzebujemy i potrzebujemy myśleć o tym jak najszybciej. Tym bardziej, że do osiągnięcia tego celu mamy silne bariery, które trzeba będzie pokonać. Polska wydaje dalej na badania i rozwój za mało, jeśli chodzi o porównanie z krajami rozwiniętymi. Jeśli mamy całkowicie zmienić model gospodarczy, ten poziom musi wzrosnąć. Wydatki firm na R&D są niższe niż średnia unijna. Wiele przedsiębiorstw wciąż działa w modelu podwykonawczym. Brakuje krajowych marek o globalnym zasięgu, brakuje silnych centrów innowacji, które potrafiłyby przekuwać pomysły w jakieś produkty o wysokiej wartości dodanej. To jest dziś największe wyzwanie, przed jakim stoi Polska. Jeśli Polska ma utrzymać tempo wzrostu po wyczerpaniu efektu taniej pracy. No a chyba Chyba tego chcemy, nie? Jednym z głównych problemów jest też biurokracja. Nieprzewidywalność prawa, częste zmiany przepisów, złożony system podatkowy, przeciążona administracja, wszystko to utrudnia planowanie długoterminowych inwestycji. Polska poprawiła cyfryzację administracji o wiele lepiej niż reszta Europy, ale pod kątem efektywności w procedurach inwestycyjnych, no to jednak jesteśmy jeszcze daleko, daleko w tyle za Zachodem. Wciąż mamy też słabo rozwinięty rynek kapitałowy. W porównaniu z wielkością gospodarki polski rynek finansowy jest bardzo płytki. Brakuje źródeł prywatnego finansowania innowacji, krajowe przedsiębiorstwa wciąż w dużym stopniu polegają na funduszach unijnych, rozwój gospodarki opartej na wiedzy no wymaga jednak rozbudowy systemu i venture capital, i większego udziału inwestorów instytucjonalnych oraz prywatnych w finansowaniu różnego rodzaju przedsięwzięć. No mówiąc wprost, moi drodzy, potrzeba po prostu więcej inwestorów podwyższonego ryzyka, którzy będą wykładać pieniądze na innowacyjne, ryzykowne przedsięwzięcia. Również inwestorów państwowych. Bez tego rozwój technologiczny i innowacje staną w miejscu, bo w dzisiejszych czasach globalne korporacje nie powstają już w garażach. Te czasy minęły. Ktoś musi na nie wyłożyć konkretne pieniądze, a społeczeństwo musi zaakceptować, że masa gotówki zostanie w efekcie przepalona. Tak to po prostu działa.
Polska górą!
Polska gospodarka przeszła w 3 dekady drogę, którą inne kraje robiły w pół wieku albo jeszcze więcej. Od kraju o niskich płacach, wysokim bezrobociu do jednego z najstabilniejszych i najszybciej rozwijających się rynków w Europie. Dziś nie konkurujemy taniością, małymi krokami coraz mocniej stawiamy na kompetencje, technologię i kapitał. Jeśli chcemy utrzymać ten stan, to te kroki po prostu muszą przestać być małe. Przez lata mówiono, że Polska dogania Zachód i teraz to już nieprawda. W wielu obszarach przestaliśmy gonić Zachód. Zaczynamy wyznaczać tempo.
Polska górą!
I teraz wchodzimy w etap, w którym nasz rozwój zależy już nie od niskich kosztów, tylko od zdolności do tworzenia własnych rozwiązań. Taka transformacja musi mieć swoją cenę i czas zaakceptować, że będzie miała swoją cenę. Jeśli Polska ma utrzymać kurs, potrzebne będą decyzje, które pozwolą przejść z etapu nadrabiania zaległości teraz do etapu budowania prawdziwej przewagi. Bo dziś już nie konkurujemy z Rumunią, tylko konkurujemy z Niemcami. Nie o tanią siłę roboczą, tylko o innowacje, o kapitał i o inwestorów. I jeśli chcemy utrzymać dotychczasowe tempo, to trzeba przejść od bycia szybkim wykonawcą do roli takiego trochę świadomego kreatora. Takiego, który nie goni, tylko sam wyznacza kierunek. Bo Polska nie walczy już o samo wejście do najwyższej ligi w tej rozgrywce. Teraz walczy o główne puchary. I z tą myślą, moi drodzy, was zostawiam.
No i pamiętajcie o promocji od Revoluta. 500 zł za założenie konta firmowego, ważne do końca października 2025 roku. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego materiału. A jak chcecie jeszcze więcej gospodarczych przemyśleń różnego typu, to zachęcam do dołączenia do wersji premium DNA Rynków, gdzie jest z nami już prawie 3400 inwestorów, którzy codziennie dostają różne przemyślenia o rynku, o gospodarkach, o spółkach, ode mnie i całego naszego zespołu DNA, a także mają możliwość podglądania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności, czasem w przedsięwzięcia wysokiego ryzyka o wartości ponad 5,5 miliona złotych. Duże pieniądze, które dają dużo emocji, ale przede wszystkim dają masę nauki i tą naukę mogę Wam obiecać. Więcej na temat znajdziecie na stronie premium DNA rynków.pl. Link jest oczywiście również w opisie tego materiału. W tym to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.